No cześć, jestem Emmet. I za chwilę stąd spadam, bo nie mam pojęcia, o co tu biega. I już.
Ziomowie budowniczowie, włączając bez ograniczeń, takich jak Superman, Superwoman, Syrenka, Zielony Ninja i pewien facet, którego nie znam. Michelangelo, Michelangelo oraz gwiazdy NBA sezonu 2002. Dowiedziałem się, że Lord Biznes postanowił rozwalić ten nasz świat. Nasza nadzieja to nadejście wyjątkowego.
Myślę, że kumam. Ale wiesz co? Opowiedz mi to jeszcze raz, bo nie słuchałem. Świruję!
Spokojnie, nadciągam.
Batman? Bombeczka! Dałbyś radę na pomarańczowo?
Pracuję tylko na czarno. Czasami na ciemno, ciemno-szaro.
Ej, koleś, nie chciałbym być obcesowy, ale nie powinno cię tu być. Cóż, muszę złożyć na ciebie donos do... O nie, czekaj, poczekaj!